Cześć! Miło mi powitać się w drugiej lekcji kursu. Z lekcji pierwszej wiesz już, że treść to waluta zaufania. Teraz czas dowiedzieć się, komu chcesz dostarczać swoje wartościowe treści. Bo w content marketingu to wcale nie jest takie oczywiste, jak mogłoby się wydawać. To co? Gotowy? Gotowa? Zaczynamy. W strategii content marketingowej, kiedy określisz swoje cele i K P I, powinniśmy na chwilę zapomnieć o marce. Mhm, to trudne, ale kluczowe. Na tym etapie najważniejszy jest odbiorca, człowiek po drugiej stronie ekranu. I tutaj wiele osób popełnia błąd, bo myli grupę docelową z personą. Jaka jest różnica między grupą docelową a personą? Wszystkie działania marketingowe są kierowane do jakiejś grupy odbiorców, zwykle definiowanej bardzo ogólnie. Na przykład kobieta dwadzieścia pięć czterdzieści lat z wyższym wykształceniem, która mieszka w dużym mieście, a jej zainteresowaniami jest zdrowie i lifestyle. Albo na przykład mężczyzna pięćdziesiąt plus, dochód powyżej średniej, zainteresowania motoryzacja i sport. Brzmi znajomo? To właśnie grupa docelowa. Zestaw demograficznych i społecznych wskaźników, które dają nam wrażenie, że wiemy, do kogo mówimy. Problem w tym, że to wrażenie bywa złudne. Mam na to świetny przykład. Wyobraźmy sobie mężczyznę urodzonego w czterdziestym ósmym roku, który dorastał w Anglii, był dwukrotnie żonaty, ma dwójkę dzieci, spędza zimę w Alpach, jest wpływowy i lubi psy. Idealny opis grupy docelowej, prawda? Być może. Tylko że pasował on zarówno do króla Karola, jak i do zmarłego Ozzy'ego Osbourne'a. A ich potrzeby, styl życia i język, jakim się komunikowali, no przecież są zupełnie inne. Właśnie dlatego w content marketingu nie mówimy o grupie docelowej, a o personie. Kim jest persona? To szczegółowy opis potencjalnego klienta lub odbiorcy Twoich treści. Uwzględnia takie elementy jak jego potrzeby i motywacje, największe problemy i frustracje. To jak szuka informacji, z jakich kanałów korzysta, czego się boi, czego pragnie, co go inspiruje. Im więcej informacji zdobędziesz o swoim potencjalnym odbiorcy, tym lepiej będziesz go mógł poznać. A tylko wtedy Twoje treści mają szansę być naprawdę trafne, przydatne i zapamiętane. Wyobraźmy sobie taki przykład. Jeśli sprzedajesz akcesoria dla psów, to Twoja persona w dużym uproszczeniu może brzmieć mniej więcej tak. Dajmy jej na imię Ania. Ma trzydzieści cztery lata, mieszka w mieście, pracuje w biurze. Od roku ma adopciaka ze schroniska, który ma mnóstwo energii i ciągle coś psoci. Ania szuka prostych porad. Jak wychować psa? No i produktów, które ułatwią jej codzienne spacery.
Dlatego zamiast mówić, moi klienci to właściciele psów, wiesz dokładnie, jak wygląda ich codzienność, jakie mają problemy i marzenia. Person może być za każdym razem kilka, dla różnego rodzaju segmentów klientów. Na przykład jedna dla początkujących, druga dla bardziej doświadczonych opiekunów czworonogów. No dobrze, ale jak właściwie stworzyć taką personę? Po pierwsze, słuchaj swoich klientów. Sprawdź, co piszą w komentarzach na Twoich socialach, jakie pytania zadają w mailach czy na czatach. Zajrzyj na fora, grupy tematyczne, tam znajdziesz właśnie masę, masę informacji. Po drugie, zadawaj im pytania. Możesz wysłać krótką ankietę, porozmawiać na targach albo po prostu zadzwonić do kilku stałych klientów. Zapytaj, co jest dla nich najtrudniejsze, co ich frustruje i jakie mają cele. Po trzecie, oczywiście analiza danych. Jeśli masz na przykład Google Analytics albo statystyki z Facebooka czy Instagrama, możesz zobaczyć, kto już Cię obserwuje i z jakimi treściami wchodzi w interakcję. Przy tworzeniu persony warto spisać sobie cztery kluczowe elementy. Po pierwsze potrzeby, czyli czego szuka Twój klient, jakie ma cele. Problemy, co mu przeszkadza, co go boli. Język, jak mówi o swoim problemie, jakie słowa, zwroty, emocje pojawiają się w jego wypowiedziach. No i po czwarte, kanały. Gdzie spędza czas? Czy czyta blogi? Czy przegląda Instagram? A może woli newslettery? Wyobraźmy sobie przykład. Jeśli Twoją klientką jest wspomniana Ania z psem, jej potrzebami są spokój na spacerach i mniej zniszczonych butów w domu. Jej problemem brak czasu na szkolenie. Języka, jakiego używa. Mówi, on jest taki niegrzeczny, ciągnie jak szalony. A kanały, z których korzysta? Instagram, YouTube, może grupy na Facebooku. Widzisz, jak dużo wiesz o Ani? Dzięki personie posiadasz więcej informacji, niż gdybyś kierował komunikację po prostu do właścicieli psów. Kluczem do sukcesu w tym przypadku są dane, ale opakowane w dużą dozę empatii. Nie da się robić dobrego kontentu bez empatii. Postaw się w roli odbiorcy. Wyobraź sobie jego dzień, jego zmęczenie, jego radości i frustracje. Spróbuj poczuć to, co on czuje. Pomyśl, co by mnie ucieszyło. Co sprawiłoby, że kliknąłbym bądź kliknęła w ten link? Co by mnie zniechęciło? To empatia sprawia, że twój content przestaje być sztuczny, a zaczyna być bardziej ludzki. Co w czasach sztucznej inteligencji staje się naprawdę bardzo ważnym wyróżnikiem. Nawet najlepsi marketerzy wpadają w pułapki myślowe i stereotypy. Daniel Kahneman opisał to jako działanie systemu jeden. Szybkiego, intuicyjnego, ale też bardzo schematycznego. To on podpowiada nam, że seniorzy nie siedzą w internecie, a sport interesuje tylko mężczyzn. Tymczasem dane i badania mówią coś zupełnie innego. Dlatego nie zakładaj niczego z góry. Sprawdzaj, obserwuj, rozmawiaj z odbiorcami, żeby lepiej ich poznać. I wyciągaj wnioski z danych. Na koniec zapamiętaj.
Żeby tworzyć treści, które mają sens, musisz wiedzieć, kto ich potrzebuje. Dlatego stwórz persony. Poznaj ich potrzeby, problemy, język i ulubione kanały. Słuchaj, obserwuj, pytaj i wyciągaj wnioski. Gratulacje! Właśnie dotarliśmy do końca lekcji numer dwa, w której omówiliśmy, czym różni się grupa docelowa od persony i jak persona może pomóc Ci w stworzeniu kontentu. Mam dla Ciebie małe zadanie. Spróbuj stworzyć własną personę. Pamiętaj jednak, że może być ich kilka dla różnych segmentów klientów. Wczuj się w ich emocje, troski, problemy i zastanów się, gdzie szukają informacji. A już w kolejnej lekcji pokażę Ci, jakie dokładnie treści możesz tworzyć i jak je dopasować do swoich celów i możliwości. Nawet przy małym budżecie. Zapraszam.